Witajcie w kolejnym odcinku magazynu Morskiego Centrum Nauki. Dziś w M C N News opowiem Wam o planetarium oraz o Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, która zagrała na naszym tarasie. Już nie możemy się doczekać, kiedy drzwi Morskiego Centrum Nauki otworzą się dla Was. Bądźcie cierpliwi. Każdego dnia pracujemy my oraz cała ekipy wykonawców, byście mogli już wkrótce doświadczyć radości z nauki o morzach, oceanach i kosmosie. O swoich wrażeniach z wizyty w M C N-ie opowie wiceburmistrz miasta Schwedt.
Dziękuję bardzo za zaproszenie. Ich freue mich sehr, heute hier zu sein, ähm, diese noch Baustelle anzugucken. Und äh, ich bin total beeindruckt von der Architektur, schon außerhalb, das wirkt wie ein Schiff. Das ist, ähm, passt sehr zum Stettiner Hafen, zum maritimen Thema. Und wenn man dann hier drin ist, die Ausstellung sieht, sieht man, wie das durchdacht ist, die verschiedenen Ebenen, äh, die Verbindung zwischen Wissenschaft, Natur, Meer und äh, ja, Umwelteinflüsse zu zeigen, aber auch die technischen Sachen. Also ich bin total begeistert und würde mich sehr freuen, in Zukunft ähm, dort öfter oder hier öfter zu sein und ähm, auch mit ähm, Schulklassen dann hier vor Ort äh, diese Ausstellungen zu besuchen. Und äh, ich kann nur alles Gute wünschen und äh, freue mich schon auf die Eröffnung. Herzlichen Dank. Dziękuję bardzo.
Nasze planetarium jest już gotowe. Najwyższej jakości elektronika, kilometry kabli, ekran sferyczny o średnicy dziesięciu metrów i wadze tysiąca dwustu siedemdziesięciu kilogramów, czterdzieści jeden komfortowych, odchylanych foteli. Najwyższej klasy projektory, które gwarantują jakość obrazu, której nie znajdziecie nigdzie indziej w naszym mieście. Do tego pokazy w technologii trzy D, system Voting Box i najwyższej klasy dźwięk. Tygodnie przygotowań, szkoleń i kalibracji ze specjalistami firmy A B Micro i R S A Cosmos z Francji. A to wszystko, by zabrać Was w niezapomnianą podróż do gwiazd, w głębiny mórz i oceanów, a nawet do wnętrza ludzkiego ciała. jedenastego stycznia odbył się pierwszy testowy pokaz w planetarium. Udział w nim wziął pan marszałek województwa zachodniopomorskiego Olgierd Geblewicz, członkowie zarządu, dyrektorzy instytucji kultury oraz prasa.
Jakim mikroskopijnym elementem całego wszechświata jesteśmy, nawet jako cała kula ziemska, nie mówiąc już o pojedynczych istotach ludzkich. Bardzo serdecznie zapraszam. Poza planetarium cała moc atrakcji, więc już wkrótce będziemy mieli wielką przyjemność Państwa zaprosić, myślę, że całymi rodzinami do tego, żeby zwiedzić Morskie Centrum Nauki i naprawdę proszę przeznaczyć na to kilka ładnych godzin, bo atrakcji tu co niemiara.
Na tarasie Morskiego Centrum Nauki odbył się trzydziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Myślę o nas, a dusza ma bredzi. Niczego nie można się od niej dowiedzieć. By dialog był pełny, trzeba dusz dwóch, a życia bacik nie daje nam tchu. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
Na dzisiaj to wszystko. Dziękujemy, że jesteście z nami. Obserwujcie nas w mediach społecznościowych i na naszej stronie internetowej. Do zobaczenia!